Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki. Pobierz darmową aplikację TVP Sport. Link znajdziesz w opisie.
Gościem TVP Sport Oskar Kwiatkowski, lider Pucharu Świata w slalomie gigancie równoległym w snowboardzie. Oskar, uszczypnąć, czy już jesteś przyzwyczajony do tego, że jesteś tym liderem Pucharu Świata?
Ja wcale o tym nie myślę i na tym się w ogóle nie skupiam, także czy jestem, czy nie jestem, to jakby nie zmienia to mojego nastawienia.
Jesteś w czołówce snowboardowego Pucharu Świata, tam do niej dążyłeś przez dobrych kilka sezonów, ale czujesz, że już jesteś w tej czołówce ugruntowany?
No właśnie od paru sezonów dążę do tego i w tym sezonie postanowiłem, że to jest ten sezon, kiedy po prostu dam z siebie wszystko. No i tak sobie działam i cieszę się, że jakby udowadniam to, że jestem w tej czołówce. No i czuję się swobodnie po prostu w tym. Czuję, że ten sezon jest przełomowy i każdy następny będzie na pewno przełomowy dla mnie, bo bawię się tym, co robię. Nie czuję żadnej presji.
Co sprawiło, że ten przeskok jeszcze nastąpił, jeszcze ten krok do przodu?
No to wiele czynników się na to złożyło. To ten nasz szeroki sztab od tego sezonu szkoleniowy. No i no wiadomo, razem z tym idzie jakby ten profesjonalizm i to wiele czynników się na to złożyło. Trening fizyczny, wszystko po prostu jakby ulepszyliśmy, zrobiliśmy jakby parę kroczków naprzód i teraz już jakby działa to i jesteśmy w tej czołówce.
Czuję, że ta profesjonalizacja postępuje, bo też pierwszy sezon macie serwismena w zespole, który z wami jeździ.
Tak, no właśnie prezydent nam zaufał, że jesteśmy w stanie walczyć o te czołowe pozycje, więc po prostu od tego sezonu mamy serwismena, mamy trenera od przygotowania na śniegu, także Słoweńca Izydora Sustersicza, który współpracował ze słoweńską kadrą od lat i mają parę krążków olimpijskich na koncie. Cieszymy się, że mamy taki sztab i jeździmy bez żadnych kompleksów.
Porównując do początków, kiedy zaczynałeś karierę, jest olbrzymia różnica?
No, olbrzymia różnica. No, wtedy, kiedy zaczynałem karierę, to robiliśmy sobie w sumie sprzęt sami. Mieliśmy po jednym trenerze, który zajmował się szeroką grupą. No to jednak z czasem to potrzebny jest ten szeroki sztab i ci profesjonaliści, którzy zajmują się jakby swoją jakby branżą.
Masz takie wrażenie, że ten snowboard przez lata był taki troszeczkę na uboczu i teraz dzięki wam on wychodzi na większą popularność?
No tak, było takie coś. No to za sprawą tych wyników, wiadomo, jak za wynikami idzie popularność.
Więc my jeździmy po prostu już od lat i robimy swoje. No też przy Polskim Związku Narciarskim nie mamy na co narzekać. Też nawet kiedy zaczynaliśmy tam przygodę z kadrą, z Polskim Związkiem Narciarskim, no to już mieliśmy tam to zaplecze finansowe w miarę dobre. No teraz już jest coraz, wiadomo, coraz większe to zaplecze finansowe też przez te wyniki nasze, no i to jakby idzie wszystko do przodu. To jest moim marzeniem, żeby to był taki sport narodowy, zimowy następny. No bo to jakby, wiadomo, teraz skoki narciarskie mają ugruntowaną pozycję, bo to już jest jednak sport, który już tam w 50. latach Polacy odnosili wielkie wyniki sportowe. No i to jest ugruntowane jakby w sercach Polaków, a chciałbym, żeby snowboard też tak był, no bo to jakby nie będzie jakby z żadną szkodą dla skoków narciarskich, żeby snowboard też był po prostu równie popularny.
Jak to się zaczęło, bo słyszałem, że to tata namówił na snowboard.
Nie właśnie, to same. Ja namówiłem rodziców, żeby zabrali mnie na deskę. Gdzieś tam zauważyłem na stoku snowboardzistów i się mi to spodobało, także to był mój pomysł od początku. Tata siłuje się na rękę, tak zawodowo i jego to bardzo cieszy, to jest jego pasja. On nigdy jakby nie pchał mnie w siłowanie na rękę. Pokazywał mi różne dyscypliny sportowe. To na początku było judo, później był hokej na lodzie, było jiu-jitsu, był tenis stołowy. Ale gdzieś tam zawsze była deska i wybierałem zawsze deskę w zimie i tak.
Jakbyś siłował się z tatą, to przegrałbyś czy wygrał?
No myślę, że bym przegrał w sumie. <laughs> Chyba że już by był po prostu po paru walkach i był zmęczony, no to pewnie bym go wtedy pozamiatał.
Sport to jest u was rodzinna sprawa, jest też siostra Olimpia, która wygrała ostatnio Puchar Europy. To ty ją zmobilizowałeś do tego, żeby została snowboardzistką, czy też sama chciała to robić, wzorowała się na bracie?
No właśnie Olimpię, pamiętam, uczyłem na desce, ona była może w wieku 10 lat i od razu złamała sobie nadgarstek po 5 minutach jazdy na desce. Po gimnazjum jakby nie była jakby pewna, jaką szkołę wybrać średnią i pytała się mnie: Oskar, może szkołę sportową powinnam wybrać, co myślisz? A jak taki w sumie twardy brat mówię jej, że no nie wiem, jak nie jesteś tego pewna, no to nie wybieraj. Mnie nikt się nie pytał, co chcę wybrać, tylko byłem pewny, że chcę iść do szkoły sportowej. No ale wybrała, poszła za tym głosem serca i pewnie też inspirowałem ją do tego ja sam, że jeździłem dużo po świecie i ona jakby pewnie widziała, że to jest w sumie fajne sobie tak podróżować i startować w różnych miejscach. No i zaczęła tą przygodę ze snowboardem, poszła do tej szkoły sportowej i teraz jest już ze mną W kadrze narodowej. Dobre mamy relacje i napędzamy się nawzajem. No mieszkamy w jednym domu, także to wszystko jest jakby... Ona widzi, co ja robię. Jestem starszy o 4 lata, więc jestem takim, można powiedzieć, przykładem dla niej. No i rozwija się fajnie. Myślę, że kiedyś będzie miała bardzo dobre wyniki sportowe. No już ostatnio wygrała Puchar Europy. To już jest naprawdę fajny wynik.
Z bycia snowboardzistą da się utrzymać?
Da się utrzymać. No w sensie wcześniej musiałem jakby walczyć o ten grosz i pracować gdzieś tam na własną rękę, żeby sobie dorobić. Ale odkąd mam etat w wojsku i służę w Centralnym Wojskowym Zespole Sportowym, to mam tą stabilność finansową i jakby nie muszę się o to martwić, więc mogę skupić się na tych treningach na 100%. Starty finansował nam Związek Sportowy, ale jednak to prywatne życie nie jest tanie, więc no, musiałem zadbać o to sobie sam. Gdzieś tam zawsze jakieś stypendium, wiadomo, ale nie dało się z tego utrzymywać i gdzieś sobie tam dorabiałem, gdzieś w górach, gdzieś jako ochroniarz na dyskotece <laughs> pracowałem też, różne epizody miałem. Często właśnie z tatą sobie pracowałem <laughs> na dyskotekach. No to też było fajne, tylko że jednak takie zarywanie nocek, jeśli nie jesteś w takim jakby rytmie, no to jest ciężkie na następny dzień pójść na trening z samego rana po paru godzinach snu dosłownie.
Czyli to też wpływa na ciebie teraz, że możesz się skupić tylko na snowboardzie?
Tak, no to jest bardzo, jakby bardzo komfortowa sytuacja, kiedy możesz skupić się tylko na tym sporcie i poza sportem możesz odpoczywać. No przy okazji tego odpoczynku też studiuję na AWF-ie w Katowicach, no żeby po prostu taką karierę dwutorową prowadzić, żeby mieć po prostu jakiś plan B na siebie, gdyby coś się wydarzyło ze zdrowiem niedobrego, albo no po prostu wiadomo, życie jest różne, przewrotne, więc dbam też o to, żeby mieć to jakieś wykształcenie.
Teraz przed nami Mistrzostwa Świata w Bakuriani. Ty jedziesz jako lider klasyfikacji generalnej w paralelu w gigancie. To jest dodatkowa presja, będą na ciebie zwrócone oczy rywali jeszcze bardziej?
No właśnie nie, to jest takie w sumie, znaczy ja to odbieram jako taki profit dla mnie samego, że ugruntowałem tą pozycję teraz w topie i czuję się bardzo mocny i no myślę, że podejdę do tego, tak jak mówię, że bez żadnych tam kompleksów, po prostu to jest dla mnie, że teraz jestem tym liderem i mogę spokojnie robić swoje i wiem, że to mi może przynieść zwycięstwo, co by mnie w ogóle nie zdziwiło. No to jest jednak sport, tak samo przegrana mnie nie zdziwi jak wygrana.
Ale właśnie cieszę się, że jakby mam z tyłu głowy to, że jestem jednak w tej czołówce i jestem w stanie walczyć z każdym i z każdym, z kim stanę do walki w finałach, nie będę się go bać.
Co jest najważniejsze właśnie już w startach tych ćwierćfinałowych, półfinałowych? To jest zwracanie uwagi na rywala, czy to jest pełna koncentracja na tym, jak ty jedziesz?
No właśnie najlepiej byłoby nie zwracać uwagi na rywala, tak się staram też robić. Najważniejszy jest jednak ten twój przejazd, a ogólnie to, no to jest w tych ćwierćfinałowych przejazdach, półfinałowych, finałowych, no to już jednak to jest taka gra błędów, gdzie też już zawodnicy są zmęczeni, więc najlepiej byłoby po prostu jechać płynnie, jak najbardziej płynnie, już na tej trasie, która też już jest troszkę zniszczona po tych wielu przejazdach. No i jak najmniejszą ilość błędów popełniać. Jakby też się na tym skupiam właśnie, na tej płynności przejazdu, na jak najmniejszej ilości błędów i nieraz nawet jak jestem trochę z tyłu i jakby czuję to, że jestem trochę z tyłu, to nie podpalam się, bo wiem, że mam jeszcze miejsce, żeby pod koniec trochę przycisnąć, trochę zaryzykować i wolę zaryzykować na koniec, niż gdzieś po drodze zrobić jakieś błędy.
Czy masz jakichś zawodników, z którymi wygrana daje największą satysfakcję, idoli, takich gości, na których zawsze patrzyłeś?
Nie, no nie mam w sumie czegoś takiego. Każdego respektuję zawodnika i myślę, że też każdy zawodnik respektuje mnie. No każda po prostu wygrana kolejna w przejazdach tych finałowych daje tak trochę tak jakby satysfakcji. No ale są jeszcze następne przejazdy i trzeba to dowieść po prostu do finałów, a poczułem to zwycięstwo w tym roku w Scuol, to jakby wskoczyłem na jakiś następny etap w mojej głowie, że poczułem się jakby dobrze z tym wygraną, na tyle, że jestem w stanie teraz dalej walczyć w tych finałach i tak właśnie po tym Scuol dalej działałem, że następna wygrana w ogóle mnie nie zdziwiła.
No właśnie to zwycięstwo to było też takie właśnie przełamanie pewnych granic, no bo były te podia wcześniej, ale nie było pierwszego miejsca.
Tak, no właśnie nie było pierwszego miejsca. Gdzieś tam się gubiłem już pod koniec tych rozgrzewek, gdzieś tam w półfinałowych przejazdach, finałowych, że po prostu już jakby głowa mi nie wytrzymywała, gdzieś tam odpływałem. A to Scuol właśnie pomogło mi się jakby przełamać, nauczyć się po prostu wygrywać.
Co na koniec sezonu byłoby fajniejsze? Zatrzymanie małej kryształowej kuli, żółtej koszulki lidera, czy medal Mistrzostw Świata?
No fajnie by było obie rzeczy ugryźć, no będę się starał jak najbardziej. Zdrowie jest, jazda jest, więc są warunki ku temu, żeby obydwie rzeczy przywieźć do Polski.
Jak długo planujesz karierę? Bo jesteś w wieku 26 lat, no to wygląda na wiek idealny pod uprawianie sportu jeszcze przez wiele lat.
No właśnie to jest, snowboard jest ogólnie taką dyscypliną sportu, gdzie możesz ją uprawiać przez wiele lat. No tak jak w sumie jak skoki narciarskie, więc planuję jeszcze dwoje Igrzysk Olimpijskich zaliczyć. No i Mistrzostw Świata przynajmniej dwa razy tyle. <laughs> Więc robię swoje, no też to jest fajne, że cała ta droga, to wszystko, ta kariera to mnie jakby cieszy, z tego mam wielką satysfakcję. No i wiem, że prędzej czy później przyjdzie jakiś krążek z Mistrzostw Świata, no też wiem, że przyjdzie jakiś krążek z Igrzysk. Jestem o to spokojny, no bo właśnie mam jeszcze przed sobą dobrych parę lat.